Nie ma klimatyzacji, ale za to jest klimat. To zdanie często, nader często pada z ust właścicieli samochodów klasycznych, ale tych powszechnie uważanych za biedniejsze. Duży Fiat, Maluch czy nawet Golf. W swoich latach świetności w tych samochodach klimatyzacja była czymś niezwykle rzadko spotykanym. Po pierwsze, żeby było jasne, nie znoszę tego określenia, ale musiałem go użyć, bo ono w zwięzły sposób pokazuje, jak właściciele samochodów z ubogim wyposażeniem próbują tłumaczyć sobie, przede wszystkim sobie, ale i światu, że brak klimatyzacji w samochodzie to właściwie pozytyw. Po drugie, ważniejsze, czy była opcja klimatyzacji w polskich samochodach? Dajcie znać w komentarzach. Interesuje mnie zarówno ta fabryczna, jak i ta dokładana, kombinowana po garażach w ramach akcji Potrzymaj mi piwo. Po trzecie, najważniejsze. Obecne pokolenie nie byłoby w stanie wytrzymać tego, co nawet moje, już słabe, milenialne pokolenie dało radę. Moje Volvo sto czterdzieści dwa, pomimo tego, że jest marką premium, to nie posiada klimatyzacji. Tak, podkreślam kwestię premium nie dlatego, żeby pokazać, jakie to super auto mam, bo nie mam, jest kiepskie, ale o tym pewnie kiedyś powstanie film. To dlaczego podkreśliłem ten prestiż Volvo? Bo chciałem wam zdradzić pewną ciekawostkę, o której całkiem niedawno sam się dowiedziałem. Otóż Volvo i fabryka samochodów osobowych z Żerania miały coś wspólnego w latach sześćdziesiątych. Uwaga! W obu przypadkach do samochodów montowano to, co akurat było pod ręką. I dlatego teraz, chcąc kupić cokolwiek do Volvo sto czterdzieści dwa, zwłaszcza z początku produkcji, jest ogromny problem. Bo dwa samochody nawet z tego samego roku mogą mieć zupełnie inne części. Jechałem ostatnio rano, koło dziesiątej, wspomnianym Volvo sto czterdzieści dwa z siostrzeńcem. Takim, co to do tych starszych klas podstawówki już chodzi. Słońce pięknie wschodziło, a my spokojnie miastem gnaliśmy w stronę morza. Oczywiście co chwila stawaliśmy na światłach, bo czerwona fala to moja codzienność. Flatnerki, czy jak się tam zowią te trójkątne małe szybki, były oczywiście otwarte, szyba od kierowcy też. Od pasażera tak odrobinkę od góry. No bo zepsuta jest oczywiście. I ten pędrak prawie zszedł, bo tak mu było gorąco. I żeby nie było, mogłem użyć lepszego synonimu. Mój ulubiony słownik, słownik języka polskiego sugerował takie jak gnój, fąfel, smród, smrodek czy berbeć, a nawet bękart.
Więc tak, ten klimat młode pokolenie może zabić. A stare? Stare przeżyje, ale pot po dupie będzie lał się szerokim strumieniem. Wtedy.